Cześć! W tym filmie przedstawię proces tworzenia prezentacji na event dla firmy z branży szeroko rozumianej technologii. W tym materiale z oczywistych względów usunąłem oryginalne fotografie bohaterów prezentacji, pracowników firmy i zamieniłem je na zdjęcia stokowe. Niektóre elementy prezentacji również zmieniłem dla zachowania dyskrecji. Pozostałe elementy są prawdziwe i pochodzą z realnej prezentacji dostarczonej klientowi. Przygotowałem kompletny materiał dla klienta. Zaprojektowałem układ prezentacji, grafikę, elementy typografii i animacje. Wymyśliłem hasła i dobrałem muzykę. Celem była prezentacja na event pożegnanie pracownicy odchodzącej z firmy. Klient to duża firma z branży szeroko rozumianej technologii, nie ujawniam jej nazwy. Zakres prac to zbudowanie kompletnej prezentacji, zaprojektowanie jej układu i grafiki, typografii oraz stworzenie haseł i dobór muzyki. Narzędzia, z których korzystałem, to Keynote, w którym opracowałem całą prezentację, Adobe Illustrator, w którym projektowałem grafiki, znaki i elementy typografii, Adobe Photoshop, w którym retuszowałem zdjęcia, After Effects, w którym przygotowywałem animację kuli ziemskiej oraz Logic Pro, w którym przyciąłem muzykę do odpowiedniej długości. Na początku praca była trochę jak śledztwo detektywa. Zapytałem klienta o wszelkie informacje o Ani, głównej bohaterce eventu. Hobby, anegdoty, ciekawostki, co lubi, co robi, gdzie bywa. Kto powiedział, że praca w reklamie to tylko wymyślanie? Kompetencje śledcze też się przydadzą. Dostałem takie informacje. Pasje Ani to podróże, klocki, kulinaria, liczby, małe rzeczy i dzielenie się chlebem. Z tym dzieleniem się chlebem jest pewna anegdota, którą później przedstawiłem na slajdzie. Wymyśliłem koncepcję podróż, która spodobała się klientowi od pierwszej chwili, a podróż dlatego, bo to jedna z pasji Ani. Tę koncepcję rozwinąłem w prezentacji. Pomysł podróży zilustrowałem na slajdach i w tekstach. Na początku zaprojektowałem siatkę dokumentu, żeby cała prezentacja była spójna i estetyczna. Dokument o proporcjach szesnaście na dziewięć, tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli na tysiąc osiemdziesiąt pikseli podzieliłem na sześć modułów plus marginesy. Dzięki temu mogłem łatwo wypełniać treścią slajdy, niesymetrycznie prezentując zawartość w trzech kolumnach. Do prezentacji wybrałem dwa fonty: systemową Georgię w wariancie Italic Bold oraz Memoriam do ozdobnych elementów. Zaprojektowałem elementy typograficzne, znaki oraz nagłówki. Wszystkie elementy graficzne zaprojektowałem w programie Adobe Illustrator. Stworzyłem osobny plik A I z grafikami, nagłówkami i znakami. Następnie przenosiłem zaprojektowane elementy z Illustratora do programu Keynote.
Ważny dla mnie również był copywriting. W warstwie tekstowej szukałem skojarzeń i haseł, czegoś ciekawego do całej prezentacji. Zauważyłem, że imię bohaterki, Ania, bardzo fajnie układa się z wieloma wyrazami, na przykład podziękow Ania, pasja podróżow Ania, sztuka wypiek Ania i tak dalej. Hasła łączące Anię z jej pasjami wykorzystałem w całej prezentacji. Tu kolejny przykład, to jeden ze slajdów gotowej prezentacji. Oryginalne zdjęcia Ani oraz jej koleżanek i kolegów z pracy w tym materiale z oczywistych względów zamieniłem na zdjęcia stokowe. Szukałem skojarzeń nie tylko po polsku. Szef Ani jest obcokrajowcem i stąd takie hasełka. To również jeden ze slajdów prezentacji. Tutaj zdjęcie oczywiście też stokowe. Kolejny slajd z finalnej prezentacji i kolejne hasło, w którym występuje Ania. I jeszcze jeden fragment prezentacji z tekstem o Ani. Tu kolejny, z nieco innym sposobem podkreślenia Anny. Na tym slajdzie pokazałem połączenie dwóch pasji Ani. Podróży i liczb. Podróżniczka. Do jednej z anegdot o Ani napisałem krótki wierszyk. Dzielić biurko, dzielić stół, małą kromkę też na pół. Część slajdów w prezentacji miała mieć muzykę w tle. Wytyczne klienta były dość proste. Coś, co wywoła ciarki na plecach. Wybrałem utwór z biblioteki audio serwisu YouTube. Prezentacja była wsparciem graficzno-dźwiękowym całej imprezy. Slajdy ilustrowały scenariusz zabawy i atrakcje przygotowane dla Ani. Od klienta wiem, że wszystko wyszło bardzo dobrze. Skrót prezentacji zobaczysz za chwilę. Trwa niecałe dwie minuty. Więcej projektów znajdziesz na stronie mojego studia graficznego w w w kropka autor kropka biz. Jeśli potrzebujesz prezentacji lub grafiki, skontaktuj się ze mną. E-mail znajdziesz na widocznej tu stronie. Za chwilę zobaczysz skrót prezentacji, a ja dziękuję za uwagę.